Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony blowmind. Dziś kolejna gra z cyklu gier niezależnych, a będzie to Incident at Grove Lake. Jeżeli chodzi o twórcę, jest nim Dan McGrath. Będziemy dzisiaj mieli do czynienia z obcymi formami życia. Tak mi się wydaje, patrząc na, na tytuł. Zobaczymy, czy spotkamy jakichś kosmitów. Zapraszam Was na pierwszy odcinek. No i zapewne ostatni, no ponieważ będzie to raczej krótka gra. Wygląda trochę jak Strefa pięćdziesiąt jeden. I to chyba jest nawet Strefa pięćdziesiąt jeden. Jest taka ciekawa historia właśnie odnośnie tego miejsca. dziewięćdziesiąty siódmy rok. Opowiem wam, bo to może być fajne.
Nevada. <clears throat> No, będzie ciekawie, zobaczymy. Dobrze, więc na czym ta historia odnośnie okolic strefy pięćdziesiąt jeden, e, o czym ona jest? No to już był taki podróżnik, który zwiedzał właśnie te, te rejony. Tam jest jakiś człowiek, możemy przejść na drugą stronę. No i głównie chodził tam sam. On był dość doświadczoną osobą, jeżeli chodzi o takie podróże. No a te rejony są niezwykle nieprzyjazne dla człowieka. Jest tam strasznie gorąco. No, oprócz tego są, wiadomo, różne niebezpieczne zwierzęta i tak dalej. No ale wracając do sprawy. Ehm, czekajcie, bo chyba tutaj dochodzimy do tego, do tej restauracji. To jest chyba ten człowiek. Zaraz dokończymy, dobra? No. O, już nas obserwują. No i wracając do całej historii. No gdy wyszedł na kolejną wyprawę właśnie do tej Nevady, on gdzieś chyba tam gdzieś, chyba gdzieś tam w pobliżu mieszkał. I po prostu znalazł taką jaskinię w kształcie litery M. No, Ciekawe znalezisko. Mamy jakiś statek kosmiczny.
Well, that's true, especially nowadays.
Są jakieś postacie.
Um, I want to tell you about something that happened uh, about
No i e, znalazł tą jaskinię w kształcie litery M
to me.
i po prostu e, poczuł jakieś dziwne wibracje, wchodząc do tej jaskini. Coś jakby zaczęła go boleć głowa, coś w tym stylu. No i strasznie go to przestraszyło.
I was living in Chicago.
Po czym po prostu uciekł stamtąd
Uh, all guys. Um, that way
i zaczął, yy, miał swój kanał na YouTubie, gdzie te wszystkie wyprawy yy, pokazywał, opowiadał.
stuff place and we didn't give So
Zobaczymy tą kasetę.
I worked late late night.
Communal cooking.
Yeah, basically, basically.
I think I've got the picture.
<laughs> Typical bachelor pad, you know.
Mm.
Um, I worked late nights when I was there. Um, but one one night it was
Hmm. <clears throat> No i gdy miał ten kanał, z tego co pamiętam, on komentował chyba hmm, chyba na jego, jednym z jego filmów ktoś yy, napisał komentarz. On jakby yy, powiedział, że widział taką jaskinię, chyba na jakimś filmie. Ja tego nie widziałem osobiście. No i yy, nikt mu, nikt mu nie wierzył, że to, że to jest prawda, że, że kłamie, że jak jest taki mądry, to niech udowodni. No i że człowiek był taki honorowy, stwierdził, że pojedzie tam jeszcze raz, no i pokaże im, że taka jaskinia istnieje naprawdę. I ktoś w komentarzach napisał mu, że żeby tam nie szedł, żeby tam nie wchodził, że zginie. Nie wiem, czy ten komentarz do tej chwili jest, czy jego kanał jeszcze wciąż istnieje. Jak sobie wpiszecie jaskinia M, to znajdziecie artykuł na temat tego, tego pana. No i on postanowił, że wyruszy w tą podróż, w tą podróż raz jeszcze. No i zniknął. Nie było po nim śladu. Yy, nawet te osoby, które były jego subskrybentami, wyruszyły właśnie do Nevady, szukając swojego yy, swojego kolegi, że tak można to określić. No ale nie udało się go znaleźć. Chyba były jakieś ubrania, czy coś w tym stylu. A oprócz tego niestety nic. Jego dziewczyna, którą poznał jakiś czas wcześniej, mówiła, że miał on jakieś myśli samobójcze, depresję, że całkiem możliwe, że po prostu zabił się tam. Ale do dziś nikt ciała nie odnalazł. Prawdopodobnie mm, może wszedł do jakiejś jaskini, może do konkretnie tej, gdzieś spadł, uderzył się w głowę i no już może nie odzyskał przytomności, po prostu tam zmarł. Wizji jest wiele. Inne są takie, że wszedł do tej jaskini i tam zginął, tak jak mówił ten komentujący. Druga kwestia taka, że odnalazł coś, czego nie powinien znaleźć nikt. Czyli po prostu niektórzy uważali, że, że są tam yy, przetrzymywane jakieś obce formy życia, jacyś kosmici. No i facet wiedział za wiele, musiał zostać zlikwidowany po prostu. Wow, to było dobre. <clears throat> No tak, także taka historia. Jaskinia M. No dzieją się takie, takie rzeczy, których, które ciężko po prostu wytłumaczyć. Mi się wydaje, że pewne rzeczy, rzeczy się dzieją i
An object that had a near miss with a small Cessna aircraft. The call came up approximately two, uh, from my understanding, that they encountered something over the sky, over Phoenix, Arizona,
nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak, jak wiele nie wiemy. Że mogłaby nas ta wiedza przerosnąć po prostu.
and Indian School Road. They don't know what it was.
No wiadomo, że ludzi jest na tyle wiele, że pewne, pewnych tajemnic, pewne tajemnice ciężko jest cały czas trzymać takiej, żeby po prostu w jakiś sposób ich nie ujawnić. No, czasami zdarzy się taka osoba, może jak ten, ten pan, który znalazł się w, nie, w nieodpowiednim miejscu, w nieodpowiednim czasie i skończył jak skończył. No ale wiecie, to są tako, tylko takie teorie. Mogło być zupełnie inaczej. Ciężko, ciężko powiedzieć. Ale wróćmy sobie do naszej gry, bo przecież gramy.
Sama kwestia tego, jak wyglądają takie obce formy życia, to według y, uczonych y, to jak on jest przedstawiany jako taka smukła postać z wielkimi oczami, że to w ogóle jest y, bez sensu totalnie. Że po prostu, <laughs> wiecie, no jest całkiem możliwe, że jest podobna planeta do naszej, o podobnych y, warunkach do życia. Chodzi o to, że mm, jeżeli nie ma takiej planety, to ten organizm na tyle by się jakby przystosował do tamtejszych warunków, że ciężko by było, żeby wyglądał tak jak my, no bo no jakby każdy, każdy organizm musi się w pewien sposób no, przystosować do danych warunków, zmienia jakoś swoje z czasem z, swoje, swój wygląd, swoje y, przystosowanie do, do warunków, bo jeśli, jeśli tego nie zrobi, no to taki gatunek wymiera. Kurczę, słyszymy jakieś krzyki. Byście się odważyli w ogóle tak iść? Yy... Ło! Ile tu tego? Czy byście się odważyli tak chodzić po lesie w nocy samemu? To musi być ciekawe przeżycie. Ja kiedyś tak próbowałem nawet spać. I powiem wam, że zrezygnowałem. To była zima, było cholernie zimno. Śnieg padał. No i spanikowałem. Nie dałem rady. Mamy jakiś, jakąś stodołę? Przeważnie, przeważnie ze stodoły takie jakieś krowy wylatywały, nie? O.
Fajnie to jest zrobione. No, a z drugiej strony najciekawszą rzeczą jest to, że zawsze te y, jakieś latające spodki przeważnie są odnajdywane <clears throat> w Ameryce. Czy to nie jest takie trochę podejrzane? No, czyli chyba jesteśmy na statku obcych? Tak mi się wydaje. Trochę jak w grze Scorn to wygląda. Co mu? O, nabił go ten... Ta gałąź tak. Ciekawie. Jak teraz? O! Coś się muzyka włączyła, nie wiadomo dlaczego. Fajne to jest zrobione. O kurczaki. Ja bym się raczej spodziewał takich obcych form w postaci właśnie coś przypominające... O kurde. Niezły schis. Dobre to jest. Coś przy-, przypominające właśnie taką jakby e, bakterię czy coś. Wiecie, często były takie filmy o, o bakteriach, które jakoś tak potrafiły modyfikować ludzkie ciało, czy też no, inne. Jakoś tak bym sobie to wyobrażał. Jako taką mały organizm, który wiele potrafi.
Ja dzisiaj się rozgadałem na temat, <laughs> na tematy różne, ale postanowiłem, że będziemy nagrywali częściej. Tak nie może być, że są takie przerwy w temacie. I co? To już jest koniec gry? Mamy jakieś wieżowce. Droga. Ciekawie. No właśnie, pytanie, czy będą nas śledzić. Może przyjechali właśnie do nas te ci agenci. Jak myślicie? No, możliwe, możliwe. Mam przecież te kasety i te, yy, i te dokumenty. Kurde, już ktoś dzwoni. No to co? Co my możemy z tym tematem zrobić? Nie ma nas. Nie otwieramy, co? Tej zaraz. Wygląda, jakby coś tam było, co? Czy nie? Ale tacy czarni to raczej przyjeżdżają gdzieś koło godziny, nie wiem, piątej, czwartej, co? Czy nie? Tak słyszałem, chociaż nie wiem jak ci. No dobra, chyba im otworzymy, bo nie widzę innej opcji. No zobaczmy, co się stanie. No i są czarni. I co? O, o. Oj. Zakończyliśmy żywot.
Line, you're on the air. Hello.
Hello, Art.
Yes.
Hi. Um, I, I, I don't have a whole lot of uh, time. Um,
Well, look, let's begin by finding out whether you're using this line properly or not.
uh, Area, Area fifty-one. Um,
Yeah, that's right. Were you an employee or are you now?
I, a former employee. Um, I, I, I was let go on a medical discharge about a week ago, and, and <laughs> I, I've kind of been running a, across the country.
Former employee.
Um, oh man, I don't know where to start. They're, uh, they're, they're, they're gonna, um, they'll triangulate on this position really, really soon. Um,
So you can't spend a lot of time on the phone. So give us t- something quick.
okay. Um, um, okay. What, what we're thinking of as, as aliens are they're, uh, they're, they're extra dimensional beings that An earlier precursor of the um, space program made contact with. Uh, they, they are not what they claim to be. Uh, they have infiltrated a lot of uh, uh, a, a lot of aspects of, of, of the military establishment, particularly the Area fifty-one. Uh, the, the disasters that are coming, they, the, the military, I'm sorry, the, the government knows about them. And th- there's a lot of safe areas in this world that they could begin moving the population to now, Art.
But they're not doing, they're not doing anything at the
They are not, they want the major population centers wiped out so that the, the few that are left will be more easily controllable.
discharge.
Uh, I, I started getting
No to już koniec naszej, naszej gry. Muszę przyznać, że ciekawa i dająca wiele do, do myślenia. Przypomniał mi się taki jeden film, gdzie yy, pewni ludzie uważali, że osoby, które sprawują władzę na świecie, te, które są, powiedzmy, gwiazdami w kinach, gwiazdami muzyki, są to po prostu kosmici, którzy pewien, w, w pewien sposób chcą zawładnąć nad nami, nad naszym myśleniem. Eee, myśmy w nich dostrzegali ludzi. Nie byli oni ludźmi, wyglądali dosyć przerażająco. To, co powodowało, że nie widzieliśmy ich odmienności, to były pewne fale radiowe, które były nadawane z pewnej telewizji. No i to one sprawiały, że wyglądali jak ludzie. Nie będę wam zdradzał fabuły tego filmu. To jest taki dość znany film. Dam wam link w opisie, ale powiem wam, że kurczę, gdyby tak było, No, nie wiem. Nie wiem, czy bym chciał. Ale czasami tak jak człowiek patrzy na te osoby, to się ma wrażenie, jakby to zupełnie inne formy życia były. Takie nie bardzo, co? Jak myślicie? No dobrze. Bardzo fajna gra. Powiem wam, że mi się wyjątkowo podobała. Ciekawa, taka dość przejmująca. Fajny temat. Polecam zagrać. I polecam poczytać o tej jaskini M, bo to ciekawy temat. Na ten moment nie pamiętam, jak się ten pan nazywał, ale jak wpiszecie jaskinia M w jakiejś wyszukiwarce, to na pewno znajdziecie od razu pierwszy, drugi artykuł. Fajnie jest to wszystko objaśnione, nawet są różne podcasty na YouTubie, można sobie posłuchać. Bardzo ciekawa, ciekawa historia. Dziękuję wam bardzo za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. No i że będziecie czekali na, na kolejne. Życzę wam dobrego dnia bądź nocy, w zależności kiedy oglądacie ten film. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, do zobaczenia.